Właściwie powinienem powiedzieć polsko-grecki finansista Loukas Notopoulos, prezes Vivus Finance.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Czy jest pan spokojny już w tym momencie o Grecji? Rata do MFW poszła, czy jakieś pieniądze udaje się znajdować? Nie ma jeszcze porozumienia co do reform. 6 dni dostali Grecy ostatnio, no ale widać, że chyba muszą się jakoś dogadać.
Ja czuję, że mam takie déjà vu. Będę chyba tutaj przychodził co miesiąc i praktycznie przed każdą Eurogrupą będziemy opowiadać tą samą historię, że Grecja dochodzi praktycznie do takiego samego końca, że już prawie pieniędzy nie ma i nagle pieniądze się znajdują. Natomiast ten następny Eurogrup 24 marca wydaje się jednym z najbardziej krytycznych, dlatego że z jednej strony Europa bardzo mocno ciśnie na reformy, reformy na poziomie około 10 do 11 miliardów złotych. Grecy wykładają na stół około 6 miliardów, mówią, że więcej się nie da. No ale wygląda na to z ostatnich wypowiedzi Varoufakisa, że on doprowadzi do tego, że po prostu Grecja dostanie kolejny pakiet pomocowy.
Z jego wypowiedzi tak wynika.
Z jego wypowiedzi wynika, a dotychczas
Ale przecież Grecja nie chciała kolejnego pakietu pomocowego, bo przypomnijmy, gra się teraz toczy o 7 miliardów 700 milionów z drugiego pakietu pomocowego.
pakietu pomocowego, tak.
Tak, od sierpnia Grecja nie dostała żadnych pieniędzy.
Tak.
I to jest koniec pakietu. I przecież jak oni szli do wyborów, to powiedzieli, nie będzie trzeciego pakietu, bo każdy taki pakiet to od razu też pakiet cięć, oszczędności, balastu, tak?
Tak.
A więc nie będzie pakietu.
Poprawka. Memorandum. Nie będzie kolejnego memorandum, będzie kolejne wsparcie dla Grecji, wsparcie prorozwojowe. Pieniądze na spłatę zadłużenia będą pochodziły z greckiego budżetu, natomiast pieniądze na rozwój greckiej gospodarki, bo tego brakuje, będzie pochodziło ze środków unijnych. Taka różnica.
Taka różnica. No ale no to w takim razie jak to teraz będzie? Oni wystąpią, dostaną te pieniądze?
Wszystko wskazuje na to, że Europejczycy chcą jednak zachować tą Grecję w strefie euro. Wydaje się bardziej, że to jest kwestia polityczna, już nie teraz ekonomiczna.
A nie boi się pan, że tak wielu ludzi uważa w strefie euro, żeby się nic wielkiego nie stało? Strefa euro nie rozpadłaby się, gdyby Grecja wyszła ze strefy euro, bo jest o wiele silniejsza niż 3 lata temu?
A dzisiaj jest Wielki Piątek Grecji, a wiadomo, co się dzieje przed długimi weekendami, że często, zresztą z Cyprem było tak samo, przed długim weekendem Cypr miał tak zwany już nie bailout, tylko bail-in.
Obawia się pan, że to może być ten weekend, że zobaczymy drachmę w Grecji?
Wie pan co, ja swoim rodzicom doradzałem, żeby pieniądze z Grecji wyprowadzili i mnie posłuchali.
Odważna deklaracja, szczera, tak.
Odważna, szczera, ale wie pan, dbam o swoją rodzinę w Grecji.
Ale to Grecy aż tak bardzo obawiają się tego, co będzie?
Grecy się obawiają, dlatego że wie pan, powrót do drachmy nie oznacza tylko, że po prostu euro zostanie skonwertowane 1 do 1 z drachmą, tylko tak naprawdę w momencie wyjścia Grecji ze strefy euro jest wyliczane, że po prostu będzie deprecjacja, dewaluacja waluty tak naprawdę jakieś 70-80%, czyli będziemy płacić za 1 euro 3 drachmy. Wychodząc będzie 1 do 1, następnego dnia będzie 1 do 3.
Czy jak pan to kiedyś mówił, Wenezuela taka w Europie by się z tego zrobiła.
Ach, może być gorzej.
Może być gorzej. Oby nie było oczywiście. Czekamy na kolejne kroki, na kolejne daty.
Trzymamy kciuki.
Ten długi weekend rzeczywiście jest taki niepokojący, bo coraz więcej też jest spekulacji, czy może dwuwalutowość na przykład mogłaby się...
Już dwuwalutowość występuje zarówno na Cyprze, jak i Grecji. Grecja dokonała wewnętrznej dewaluacji w strefie euro. Greckie pensje, jak wiadomo, spadły od 30 do 40%, emerytury około 50-60%, bezrobocie przez to urosło do powyżej 30%. To się zadziało już.
14% Greków tylko chce drachmę, powrotu do drachmy według najnowszych sondaży.
Zgadza się.
Ale po co Aleksis Tsipras łasił się do Władimira Putina?
To jest typowy power game. No, uznajmy to tak, że po prostu jedzie tak naprawdę do Władimira Putina tylko po to, żeby pokazać, że ma jakąś inną opcję. Wszyscy wiedzą, że innej opcji nie ma, bo poza strefą euro nie będzie mógł pożyczać pieniądze. Zresztą Cypr, który by jest dużo mniejszą gospodarką, nie był w stanie pożyczyć pieniądze z Rosji.
Ale uważa pan, że nie należy poważnie traktować tego kursu, który Tsipras wyraźnie zarysował? Rozmawiają o wspólnych inwestycjach, o gazie. No, Komisji Europejskiej na pewno się nie będzie podobało.
Oczywiście gaz z jednej strony, ten South Stream, czyli już dzisiaj Turkish Stream, to jest jednym rozwiązaniem, z drugiej strony jeszcze mógł...
Tak. Ale to są konkretne pieniądze z Rosji na inwestycje i kredyty z Rosji dla Grecji.
Ale to są obietnice. Grecja z Rosją mają ogromny sentymentalny stosunek w ostatnich 1000 lat, jeszcze w okolicach, w czasach w ogóle Imperium Bizantyjskiego. Natomiast nic z tego w ostatnich 30-40 latach nie wynikało dobrego dla Grecji.
A Grecy nie liczą na to. Tacy Grecy, pańska rodzina, znajomi nie liczą na to, że jednak jakaś pomoc z Rosji się pojawi.
Grecy chcą pozostać w strefie euro. Kurs jest wyznaczony od ponad 30 lat, do 1981 roku. Jesteśmy integralną częścią Unii Europejskiej, integralną częścią strefy euro i tak powinniśmy pozostać.
To Grecy chcą, a politycy zrobili bardzo dużo, żeby jednak poddać to w wątpliwość, prawda? No to o co chodzi? Co się dzieje?
No, prosta rzecz. No, mówimy tak naprawdę o grze politycznej. Z jednej strony mamy dużą presję ze strefy euro, że po prostu cięcia, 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 a z drugiej strony my pokazujemy Kamenos. To jest bardzo fajna historia. Kamenos powiedział, że wyśle wszystkich imigrantów greckich do Niemiec z wizami, przejdą przez strefę Schengen, w tym również dżihadyści. No to wiadomo, że to po prostu są wypowiedzi pod dziennikarzy. Nic, ta prawdziwa gra się odbywa na Eurogrupie.
Eurogrupa 24 spotkanie Eurogrupy.
Eurogrupie.
No i to jest ten moment chyba, kiedy musimy zobaczyć jakieś porozumienie, bo potem będzie coraz gorzej, coraz większe góry pieniędzy do spłaty też ze strony Grecji. Loukas Notopoulos, jako finansista grecko-polski, prezes Vivus Finance był naszym gościem. Zobaczmy teraz, jak się euro ma.